Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Zachowywanie dla siebie to taka naturalna, wpojona w nas reakcja. Takie na wszelki wypadek. Coś zostawię sobie, nie będę wysilać się aż tak, lepiej mieć jakieś zabezpieczenie. Ta postawa często hamuje nas przed rozwojem, przed podjęciem działania, posługi, podporządkowaniem swojego życia. Z drugiej strony dopiero wtedy możemy ewangelicznie tracić, gdy je posiadamy, gdy rzeczywiście w wolności serca słyszymy Boże wezwanie, by jednak stracić. Wzorem samego Jezusa jesteśmy zaproszeni, by w synowskiej wolności stracić swoje życie, oddając je w zaufaniu Bogu, wychodząc z patologicznego zagarniania dla siebie, a przechodząc do zaufania Bogu, że tylko tracąc rzeczywiście zyskuje.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.